Witajcie, piękne panie. Ten blog miał być zatytułowany Przyjadę do Was. Napisałam go i chciałam nagrać niecałe dwa miesiące temu. I chciałam Wam powiedzieć, że nie ma dla mnie miejscowości zbyt małej, żeby jeśli macie grupkę kobiet, jeśli macie chęć na warsztaty, to że, że spakuję walizkę i będę z Wami i będziemy wspólnie się odmładzać ku naszej radości, urodzie. Pokażę Wam, co działa bez igły, bez skalpela i w sposób, który jest zarazem skuteczny, ale też nie zrujnuje Waszej kieszeni. I chcę Wam w tym momencie, kiedy takie podróże nie są możliwe, obiecać, że jak tylko będzie to możliwe, to będę do Waszej dyspozycji. A na razie jestem do Waszej dyspozycji online, czyli jeżeli powiedzmy chcecie wyjść z inicjatywą, nie tylko dołączyć do zajęć, ale powiedzmy macie grupę kobiet, grupę przyjaciółek, jakąś swoją organizację i chcecie odbyć takie zajęcia YOGATTRACTIVE ze mną, to będzie dla, to dla mnie wielką przyjemnością. Piszcie, dzwońcie śmiało. Mam nadzieję, do zobaczenia.